Proszę Państwa, bardzo się cieszę, że drugi raz na spotkaniu w kinie będzie uczestniczył nie tylko pan profesor Bartoszewski, ale też i będą uczestniczyli wspaniali goście, współautor książki Mimo wszystko, pan Michał Komar. Proszę Państwa, najpiękniej uważam te fragmenty książki, wspaniałej książki przeczyta niezwykły aktor, ukochany aktor, Zbyszek Zamachowski. Nim poprosimy pana profesora, żeby zajął nam przestrzeń, prosiłbym pana Michała, żeby on coś jeszcze powiedział.
Byłem u boku pana Władysława, byłem świadkiem paru ciekawych zdarzeń. Niektóre z nich są tutaj opisane w tej książce. No a potem pewnego dnia okazało się, że mamy sobie dłużej porozmawiać. A ponieważ ja bardzo lubię słuchać, a pan Władysław pięknie opowiada, no więc tych paręset stron powstało. No. I ja bardzo lubię słuchać, a szczególnie lubię słuchać Władysława Bartoszewskiego.
Dla mnie sentymentem głównym, wyobrażeniowym, podskórnym, takim, który się czasami powtarza we snach, to jest ta Warszawa, której nie ma. Ta Warszawa i polska, i żydowska, bo o czym jest w książce obszernie, okoliczności złożyły się tak, że ojciec mój miał mieszkanie służbowe przy Banku Polskim na ulicy Bielańskiej, w związku z czym byliśmy małą grupką gojów w morzu Żydów dookoła, a bawiłem się w ogrodzie Krasińskich z takimi dziećmi, jakie były, czyli żydowskimi. I moje życie tak się ukształtowało, że 39 rok wprzągł mnie w jakąś formę służby publicznej, z której się nie wykaraskałem do dzisiaj. No to już dość długo, powiedziałbym. A wprzągłem się nie z wolnego wyboru, tylko dlatego, że o czym w książce trochę jest, w roku 1940, w tym okresie, kiedy się na odległym wschodzie rozgrywał tragiczny finał oficerów polskich w Katynie, Miednoje, Charkowie, a w Polsce zaczęto realizację planu ludobójczego, nadzwyczajna akcja pacyfikacyjna. Dziwnym zbiegiem okoliczności w tym samym miesiącu zapadła decyzja o utworzeniu Auschwitz w kwietniu 1940 roku, to przygotowywano obóz, do którego ja trafiłem w ramach akcji represyjnej masowej we wrześniu. I jako numer 4427 Stałem się więźniem politycznym, bo byłem młodym Polakiem ze środowiska inteligenckiego. Pierwszy raz wtedy byłem bity, bo w domu nigdy bity nie byłem. Byłem bity po twarzy i uważałem, to nie jest najgorzej, gorzej byłoby, gdyby po nerkach. Nauczyłem się pewnego pragmatyzmu dostosowawczego, że tak powiem, do zagrożeń i jako program minimum przyjąłem, nigdy nikomu nie zaszkodzę. Pomóc pewnie nie mogę, ale nigdy nikomu nie zaszkodzę. No i tyle. Byłem zawsze i wszędzie najmłodszy. Najmłodszy byłem zresztą w klasie maturalnej. Zrobiłem maturę mając 17 lat i 3 miesiące. Najmłodszy byłem wśród najmłodszych na bloku murocianek w Oświęcimiu i byłem potem najmłodszy w komórce, w której mnie zaprzysiężono w Komendzie Głównej AK, bo najmłodszy po mnie był 8 lat starszy. Kiedy wyszedłem z obozu w kryzysie wiary, ale ksiądz, do którego poszedłem się spowiadać, a który był człowiekiem niezwykłym, jak się potem okazało, powiedział mi, ty nie rozważaj, dlaczego Pan Bóg dopuścił Auschwitz. Ja jestem człowiekiem jak ty, nie znam woli Bożej, ale jestem kapłanem i wierzę, a ty jesteś świeckim i wierzysz, bo inaczej byś nie przyszedł do spowiedzi. Miałem 20 lat niespełna. I mówi, zastanów się raczej, dlaczego Pan Bóg cię ocalił. Chyba po coś. A po co? Abyś dawał świadectwo prawdzie. A ja mówię, kiedy, gdzie? Do końca życia. Zawsze. Abyś dawał świadectwo prawdzie. A ja mówię, no a co ja mam robić? No rozejrzyj się, czy na przykład nie widzisz ludzi, którym grozi to, coś ty widział. Czy nie widzisz nieszczęśliwych, którzy są codziennie zagrożeni. A ja mówię, no wiem, że wielu zginęło. Tak, za nich można się tylko już modlić, ale można pomagać żyjącym. A znasz ludzi z getta? A wiesz, jak oni żyją? Ja mówię, no nawet mamy jakichś znajomych. No widzisz, jak staną na twojej drodze, nie odwróć głowy. Nie bądź obojętny. Tak się zaczęło. Po prostu miałem zaufanie do autorytetów. A te autorytety były ad hoc, kreowane przez bieg wydarzeń. Inne autorytety powstawały w podziemiu, inne autorytety powstawały w bezpośrednim zetknięciu z potworną grozą w Powstaniu Warszawskim, inne autorytety powstawały w więzieniach, w których się znalazłem od 1946 roku, począwszy z małymi przerwami do 54. W 55 roku uznano, że no, omyłkowo, bo byłem niewinny, to była tak zwana odwilż i zostałem, jak to się mówi, uznany za niewinnie skazanego. No to moje było na górze, bo jeżeli ja byłem niewinnie skazany, to po co się potem, o czym świadczą dokumenty w IPN-ie dzisiaj, tymi sprawami w książce zajmuję się minimalnie, bo książka ta nie obejmuje zasobu materiałów, który ja posiadam w domu z IPN-u, 15 tomów, 15 metrów bieżących akt o sobie.
No, bardzo to jest ciekawa lektura, wymienionych jest w tych aktach 418 funkcjonariuszy imiennie, którzy się mną zajmowali, 56 konfidentów już zdekonspirowanych, którzy się mną zajmowali i tak dalej, i tak dalej. Byłby temat na bardzo piękne książki, ale ja nie zajmuję się sądzeniem ludzi, niech ich osądzi Bóg. Albo niech żyją w przeświadczeniu, że ja to wiem. Bo ja to wiem. I mówię o tym. No. Tak to bywa. Czyli nie mam odpowiedzi na jeden autorytet. Na pewno autorytetem ponad wszystkie pośród żyjących Polaków, ograniczmy się do Polaków, był dla mnie, jak dla wielu ludzi, aż do śmierci człowiek, którego dane mi było poznać u progu przedostatniego etapu jego kariery, kiedy został arcybiskupem, Karol Wojtyła. Autorytetem nie duchownym, a świeckim był dla mnie mój znajomy, później przyjaciel Jan Nowak-Jeziorański, kurier z Warszawy, 8 lat starszy ode mnie, który do śmierci mawiał: smarkacz jestem, jesteś, masz się słuchać. Bo on był starszy 8 lat, a ja miałem 80, a on miał 88. No. Bardzo się wystrzegam przeciwko zasłanianiu się autorytetami. Muszę wiedzieć i pamiętać, że w ostatecznym rachunku to ja robię coś za siebie. I tylko ja za to odpowiadam przed, jak to się mówi, Bogiem i ludźmi, przed społeczeństwem, a co najważniejsze, przed własnym sumieniem. I jeżeli osiągam to samo spełnienie i tę satysfakcję życiową, że patrząc w lustrze widzę twarz starego człowieka, ale nie zniekształconą małością i podłością w zachowaniu, który nikomu w życiu nie zaszkodził. No, to w Polsce w naszych czasach nie jest mało. I jestem pisarzem, to jest mój zawód, dziennikarzem, pisarzem, świadkiem historii i mogę powiedzieć, że spośród około 2,5 tysiąca pozycji bibliograficznych, licząc w tym notatki, szpaltówki, małe teksty, razem nie było ani jednego zdania, o którym bym pomyślał, oby się zapadło pod ziemię. Nie wstydzę się niczego, co powiedziałem. Mówiłem mądrzej i głupiej, to oczywiście. Filozofem żadnym nie byłem. Wykształcenia nie osiągnąłem przez te więzienia aż takiego, jakie mógłbym był osiągnąć, gdybym normalnie się rozwijał w normalnym kraju. I to zakończę taką chłopską mądrością mego ojca, który chciał mi przekazać, jak każdy ojciec, co ma najlepszego. I mówił mi kiedyś, tak jak miałem 12-13 lat, słuchaj, ty pamiętaj, ty nie zaciągaj w życiu żadnych zobowiązań, a już nie daj Boże na piśmie i niczego nigdy nie podpisuj. Pamiętaj, co jest napisane atramentem, wtedy się pisało atramentem, to nie będzie wyrąbane toporem.
Tak mi powiedział. No i siedzę ja na pojedynce w Mokotowie, na oddziale śledczym Różańskiego i Hummera, spaceruję sobie, coś tam mruczę pod nosem, tak, no i tak sobie myślę i myślę i nagle, zupełnie nagle przychodzi mi do głowy mój ojciec, który wtedy jeszcze żył, ale z którym nie miałem żadnego kontaktu ani żadnych widzeń i przypominam sobie i mówię, a co ci tata mówił? Nie podpisuj, niczego nie podpisuj. No i można było. Różnie to bywa, człowiek nie wie dokładnie o sobie samym, nawet jak siebie analizuje. A jak się później analizuje, ho, ho, jak państwo dojdą tych 80 lat, o których mówił mój przyjaciel Janek Nowak-Jeziorański, pamiętaj Władku, życie zaczyna się po 80. A ja mu mówiłem, pamiętaj Janku, życie zacina się po 80. To w tym wieku, jak analizujemy, jak być mogło, jak było, to trzeba brać pod uwagę, gdzie jesteśmy. Polskie losy nie były niemieckimi, rosyjskimi, Bogu dzięki. Te jedne i drugie były koszmarne w gruncie rzeczy, jak brać pod uwagę ten wymiar historyczny czasu, o którym mówimy żyjący my ludzie. I nie ma czego zazdrościć tym innym, ale można powiedzieć, nigdy nie jest tak źle, żeby dużo, dużo gorzej być nie mogło. Czyli nie jest najgorzej. A skoro nie jest najgorzej, to jednak w tej szklance jest połowa wody, a mogłoby jej nie być. A to ma znaczenie tylko wtedy, jak się przechodziło pragnienie i głód. Prawda? No, jak się to przeszło, to się na to patrzy w ten sposób, taki relatywny. Nie jest najgorzej. Mówiłem do kolegów w Mokotowie, jak już siedziałem z wyrokiem za rzekome szpiegostwo i często ludzie się łamali, szczególnie ludzie starsi. No ja miałem wtedy 20 kilka, 30 lat, ale byli ludzie mający obowiązki, poczucie odpowiedzialności za rodzinę, zostawili dzieci, żony, bez środków do życia czasami, różnie było. I chyba tych młodych nie była większość nawet. No to nieraz ludzi pocieszałem, mówiłem, słuchaj, czemu narzekasz? Siedzisz tutaj, tę zupę dostajesz, niedaleko jest Szkoła Główna z Planowania i Statystyki, po drugiej stronie ulicy, dalej Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego, jacyś Polacy się tam czegoś uczą, czegoś się nauczą, to będą coś wiedzieli. A mógłbyś w Republice Komi pracować w kopalni. A dlaczego nie? Lepszy jesteś? Nie, przypadek. Czyli nie jest najgorzej.
Zbigniew Zamachowski.
Wrogość. Uczucie łatwe, które nie wymaga powściągliwości i unieważnia wszelkie zasady etyczne. Wróg jest potrzebny tym, którzy w poczuciu wrogości widzą rację swego istnienia. Zdarza się, że potrzebujemy wroga, by przerzucić nań odpowiedzialność za wszystkie nasze nieszczęścia, pomyłki, błędy. Taki obraz wroga, spiskującego, diabolicznego, wszechobecnego, pozwala nam lepiej myśleć o nas samych i jeszcze głębiej zatruwa nam duszę. Dwa wielkie systemy polityczne XX wieku, faszyzm i komunizm, uczyniły śmiertelną wrogość istotą swego istnienia. Wiem coś o tym jako Polak, podczłowiek z Auschwitz i jako wróg klasowy. Trzeba się uczyć na błędach XX wieku, by nigdy nie doszło do powtórki, a nauczanie nie jest i nie będzie łatwe, bo gotowość do rzezi nie wyparowała, nie zniknęła. Ta gotowość wciąż istnieje, o czym mogliśmy się przekonać, patrząc na kraje byłej Jugosławii. Przestrzegam przed filozofią polityczną, która zakłada, że u podstaw polityki, u jej najgłębszych fundamentów leży zło w postaci wrogości. Przestrzegam przed testowaniem konstrukcji teoretycznych na żywych ludziach.
Zdradzę pewną rzecz, mianowicie miałem to szczęście odprowadzać pana profesora Bartoszewskiego w Bydgoszczy po hotelu, odprowadzać do jego pokoju i przyłapałem profesora na pewnej rzeczy. I jeśli nadużyję zaufania, to przepraszam, panie profesorze, od razu. Mianowicie pan profesor przyznał się, że lubi spać. I mówię, ależ ma pan profesor słabość. On mówi, nie, to jest pożądliwość. Profesor Władysław Bartoszewski był naszym gościem. Władysław Bartoszewski. Michał Komar. Zbigniew Zamachowski.